Dzień dobry trenerze. Jesteśmy już po rundzie jesiennej sezonu trzeciej ligi. Runda w mojej subiektywnej ocenie nie najgorsza, ale pewnie ma trener pewien niedosyt, bo tak to można chyba nazwać. Jakby trener tak na razie ogólnie podsumował to, co wydarzyło się w ostatnich miesiącach w trzeciej lidze.
Dzień dobry, witam. Myślę, że możemy mówić o pewnym niedosycie i gdzieś mm, ilość punktów, którą zgromadziliśmy, na pewno e, wiemy, że mogłaby być nieco większa i tutaj z tej strony bardziej pozytywnej. Natomiast oczywiście, oczywiście e, ten plan minimum, który, którym wiąże się ilość punktów potrzebna do utrzymania, po części jak na pierwszą rundę został, uważam, wykonany, bo adekwatne drugie tyle punktów w rundzie wiosennej. Myślę, że to utrzymanie spokojnie da. Natomiast oczywiście, natomiast oczywiście nie samymi punktami żyjemy. Podsumowaliśmy sobie z drużyną mniej więcej, gdzie czujemy największy niedosyt. Myślę, że mecze domowe przed własną publicznością na naszym obiekcie, tutaj liczba zwycięstw w naszym odczuciu powinna być większa. Kilka meczy rozgrywanych na naszym obiekcie dobrze się układało, byliśmy zespołem przeważającym, stwarzaliśmy sobie więcej sytuacji, a po prostu gdzieś nie trafialiśmy do bramki rywali i tych punktów na własnym obiekcie szczególnie było za mało. No i oczywiście, oczywiście trzeba powiedzieć to, o czym pewnie wszyscy gdzieś tam śledzący G K S Wikielec wiedzą, że główną bolączką tej rundy było gdzieś brak skuteczności, bo liczba okazji, którą stwarzaliśmy, a nawet myślę intensywność i dynamika gry naszego zespołu była dobra. W wielu momentach udawało się narzucać swój rytm i gdzieś standard meczu. Natomiast, natomiast ewidentnie, ewidentnie potrzebujemy, potrzebujemy większej ilości zdobywanych goli, by po prostu remisy zamieniać na zwycięstwa.
Trenerze, jest trener w stanie wskazać najlepszy mecz w naszym wykonaniu i ten, który według trenera Po którym trener no, czuł największy niedosyt?
Znaczy największy taki mecz, który nam się szczególnie nie udo-, nie ułożył, czyli ten, ten z tych punktów negatywnych, to zdecydowanie wyjazd do Ząbrowa, bo, bo, bo nie zwykliśmy do tego, by, by nie strzelać żadnej bramki w meczu, ale też nie zwykliśmy do tego, by tracić ich więcej niż, niż dwie, a w Ząbrowie ten mecz całkowicie nam się rozjechał, gdzie tak naprawdę z perspektywy gry nie wyglądało to tak, że, że rywal nas zdominował. Mecz był wyrównany, stworzyliśmy sobie pierwsi nawet okazję do strzelenia bramki, nie trafiliśmy jej, a później przeciwnik z tego, co po prostu miał, to doskrzętnie nas, nas karcił i, i wynik tamtego meczu na pewno jest brutalny, bolesny i też, i też e, pokazuje nasze gdzieś tam największe bolączki, bo w tej lidze uważam, że zespół, który zdobywa bramkę pierwszy, szczególnie grając na nas, czyli na zespół gdzieś tam wyważony, odpowiedziałem taktycznie i mający tak w swojej, w swojej, w swojej tendencji gry mm, zachowania pressingowe nastawione szczególnie na obronę własnej bramki, to, to na pewno ciężko jest gonić, bo po prostu z ataku pozycyjnego ciężej jest zdobywać bramki niż z ataków szybkich czy kontr. Więc ten mecz na pewno jest w top trzy tych, które gdzieś najbardziej mnie bolą. Na pewno mecze u siebie z, z Bronią Radom, Wiktorią Sulejówek czy, czy niesamowity mecz. Ten na plus, ten na plus i na minus. To mecz z Legią dwa, którym stworzyliśmy sobie w pierwszej połowie pięć czy sześć praktycznie stuprocentowych sytuacji na zdobycie gola, a, a wynik tego meczu, końcowy wynik tego meczu to jeden jeden i, i na pewno w tym meczu spory, spory niedosyt.
A z którego meczu trener jest najbardziej zadowolony? Taki, który wyszedł nam najlepiej?
Myślę, że na pewno ten pierwszy mecz z Mławianką, rozpoczynający sezon trzecioligowy, który gdzieś tam wiązał się z presją lub w pewien sposób był dużym znakiem zapytania, w co, na co nas w tej lidze stać. I rozpoczęliśmy go z, z dużego C i gdzieś tam e, wygrywając trzy zero, e, pokazaliśmy też wysoki standard e, zachowań pressingowych i dużą intensywność gry, dynamikę gry i on był fajnym prognostykiem tego, na co nas stać w tej lidze. Później oczywiście, jak to, jak to u Beniaminka, jak to u zespołu, który tak naprawdę się buduje i cały czas będzie chciał robić kolejne kroczki do przodu, złapaliśmy i słabsze mecze, dołki gdzieś tam bez zwycięstw, czy, czy z serią nawet się zdarzyło porażek, trzech bodajże nawet.
A fajnym, od fajnym w moim odczuciu meczem był wyjazd do Sieradza, który to mm, w pewnym momencie przełamał naszą negatywną passę i też nakierował nas na właściwe tory, bo po którym uwierzyliśmy w to, że, że jesteśmy w stanie punktować. I pamiętam, że po Sieradzu mieliśmy też fajną serię meczy bez porażki i tam fajnie popunktowaliśmy.
Wspominał trener o tym chyba największym mankamencie braku skuteczności. Ma trener pomysł, jak poprawić tę skuteczność? Czy to będzie wypracowywane w zbliżającym się okresie przygotowawczym, czy może trzeba podjąć jakieś decyzje personalne, kadrowe?
Myślę, że dwa w jednym, bo, bo gdzieś na pewno idziemy w kierunku tego, by po prostu spróbować znaleźć czy zbudować większą jakość na pozycjach dziewięć dziesięć z przodu. I tutaj, tutaj bezwzględnie możemy o tym mówić, że będziemy szukać typowej dziewiątki, czyli tego, tego najwyżej ustawionego zawodnika po to, by próbować tą skuteczność naszą wskrzesić i gdzieś wnieść na wyższy poziom. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz pod kątem treningowym oczywiście też w mojej głowie kształtują się pomysły i plany, jak jeszcze bardziej mógłbym pomóc chłopakom w wykreowaniu takich zaplanowanych sytuacji strzeleckich, bo, bo my tych sytuacji strzeleckich mamy dużo i jesteśmy w tym polu karnym, oddajemy strzał, natomiast oczywiście chodzi na, na końcu o to, by zdobywać bramki i już chłopacy wiedzą, że, że poszukamy systemowych, dwóch, trzech systemowych rozwiązań, jak w te pole karne się znaleźć, kto gdzie ma po prostu być, z, nawykowo być, by po prostu tworzyć, kreować szanse na zdobycie gola. Natomiast to jest cienka granica, by nie zabić takiej kreatywności, by nie zabić takiej mm, odpowiedzialności własnej za budowanie akcji, więc, więc to trzeba od, mm, delikatnie wyważać. Natomiast oczywiście na zasadzie rozmów indywidualnych, grupowych będziemy przesuwać tą granicę, mam nadzieję, w prawidłową stronę i, i że po prostu znajdziemy takie optimum po to, by, by tych bramek w drugiej rundzie było chociaż o dwadzieścia procent, trzydzieści procent więcej.
Rozwijając temat tych decyzji personalnych, wspomniał trener, że będziemy, czy bądź już szukamy tej typowej dziewiątki. Można powiedzieć, że mieliśmy taką dziewiątkę młodego zawodnika Alana Klimka, który wiemy już, że wiosną nie zagra w naszej drużynie. Rozumiem, że nie spełnił oczekiwań trenera, no miał mało minut na boisku, zdecydowanie z czegoś to wynikało. Nie ma też z nami już, z tego co rozumiem, Kaspera Nowickiego. Zdradzimy może w bardzo nawet ogólny sposób, jak planujemy budować kadrę na rundę rewanżową.
Co do Alana Klimka, to może ciężko mówić o niespełnionych oczekiwaniach. Bardziej tutaj mam wrażenie, że Poziom, jaki oczekujemy od napastników, a który jest gdzieś też w odniesieniu do, te, do jakby jakości obrońców rywala w tej lidze, yy, musi być yy, wysoki. Faktycznie taka yy, w naszym przypadku pozycja numer dziewięć musi być obsadzona bardziej doświadczonym zawodnikiem, który będzie w stanie nam systematycznie zagwarantować coś. W tym przypadku oczywiście mam na myśli e, bramki i mm, postanowiliśmy, a w zasadzie sam Alan postanowił, że potrzebuje bodźca na najbliższe pół roku, gdzieś odnalezienia regularności gry, pewnie większej radości z gry, za sprawą po prostu minut rozegranych i, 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 i czerpania z tego większej frajdy w postaci zdobywania goli. I, i myślę, że tutaj krzywda się Alanowi nie stanie, a wręcz jeżeli sam to czuje, to, to wypożyczenie na półroczne wypożyczenie z opcją powrotu do nas e, latem na okres przygotowawczy to dobre rozwiązanie. Będziemy z Alanem w stałym kontakcie i mam nadzieję, że, że mimo, że zejdzie na poziom czwartej ligi, mam nadzieję, to, to wróci do nas silniejszy. Natomiast jeśli chodzi o Kacpra, to tutaj myślę, że zawodnik z dużym potencjałem fizycznym, bardzo nastawiony na, na pracę i po prostu gdzieś pewnie nasz sposób grania, być może moja wizja piłki nożnej nieco mi, mija się z tym, do, co dotychczas Kacper robił i czasem tak w piłce jest i po prostu trzeba to zaakceptować. Mam nadzieję, że klub, do którego teraz dołączy, po prostu będzie bliżej jego wizji funkcjonowania w piłce nożnej i tych minut będzie miał bardzo dużo. To młody zawodnik i po prostu gdzieś tam, nie mówię, że jeszcze kiedyś nie spotkamy się na piłkarskim szlaku, bo różnie, bo różnie to bywa. Ja wierzę, że doświadczenie, które niebawem dobędzie, doprowadzi go do jeszcze lepszych efektów i po prostu również rozwinie się w nowym otoczeniu.
Mhm. Trenerze, teraz zawodnicy mają krótką przerwę, podczas, w której oczywiście będą pracowali indywidualnie. Za chwilę rozpoczynamy ósmego stycznia okres przygotowawczy, prawie trzymiesięczny, intensywny, bo będziemy grali w każdą sobotę, w jedną sobotę nawet dwa sparingi. Widziałem, że dobrał pan trener sparring partnerów dość mocnych, wymagających. Chodzi o to, żeby jakby przetrzeć się przed tą rundą rewanżową i, i, i nastawić na to, że będzie ciężkie granie na wiosnę?
Znaczy na pewno będzie ciężkie granie na wiosnę. Myślę, że, myślę, że gramy w, w profesjonalnej lidze, w którym gdzieś tam rywale mają wysoką jakość i indywidualną, i zespołową. Rywali dobieram pod to, by po prostu rozwijać nasz zespół, rozwijać naszych zawodników, rozwijać nasz sposób funkcjonowania na boisku i uważam, że im otoczenie jest trudniejsze, im otoczenie jest, postawi nam więcej wyzwań, trudności, problemów boiskowych, tym więcej będziemy mogli wyciągnąć z tego wniosków, przemyśleń, a nasze analizy grupowe, indywidualne będą lepsze i nasz proces, proces rozwoju grupy będzie, będzie intensywniejszy, efektywniejszy. Więc tutaj zakładam, że zawsze trzeba sobie poprzeczkę podnosić, zmieniać naszą mentalność, zmieniać, zmieniać nastawienie, bo gdzieś też zawodnicy o tym wiedzą, że mam wrażenie, że jesteśmy na etapie zmieniania właśnie takiego nastawienia czy przekonania grupy zawodników, szczególnie tych, którzy byli w Wikielcu i mieli z trzecią ligą złe doświadczenia na zasadzie mm, awansowali do tej trzeciej ligi, byli w tej trzeciej lidze, ale zawsze kończyło się to dużym fiaskiem i, i, i taką trudnym zderzeniem z rzeczywistością, spadkami, wysokimi porażkami, gdzieś graniem mm, często w obronie niskiej, nastawionym tylko i ewentualnie na kontry, na stałe fragmenty gry. My mm, z lepszym lub gorszym skutkiem w chwili obecnej, ale próbujemy w wielu meczach grać pressingiem wysokim, próbujemy dużo częściej przejmować piłkę, mieć tą piłkę, budować atakiem pozycyjnym, robić pułapki na przeciwniku, jeżeli chodzi o ich rozegranie, rozegranie piłki. Wprowadziliśmy bardzo dużą intensywność biegania i z piłką, i bez piłki, więc co za tym idzie, w wielu meczach tym kopciuszkiem już nie jesteśmy, jesteśmy godnym czy równorzędnym zespołem do rywalizacji, czy to z Bełchatowem, czy to, czy to z Pelikanem Łowicz na wyjeździe, czy tu z Lechią Tomaszów Mazowieckim, który, Mazowiecki, który przyjechał do nas jako lider tabeli, a yy, po meczu mówił, że gdzieś tam yy, Wikielec jest bardzo, bardzo godnym przeciwnikiem i nie tylko oni. I tutaj yy, myślę, że same wyniki to też jest nieco, nieco problem yy, głów, że jednak z tego Kopciuszka, z tego zespołu, który, który mm, raczej był odbiorcą gry rywali, teraz jest już godnym rywalem, czy, czy, czy takim równorzędnym rywalem dla wszystkich w tej lidze, yy, który Często chciałbym, żeby nie zadowalał się tylko remisem, bo, bo mamy tych remisów bodajże siedem, sporo, one są fajne, a być może jeden remis, gdybyśmy zamienili na zwycięstwo, a inny na porażkę, tych punktów byśmy mieli w tabeli też więcej. Chociaż oczywiście mnie te remisy cieszą, bo one pokazują, że jesteśmy na dobrej drodze, w dobrym procesie, że jesteśmy stabilni emocjonalnie i gdzieś tam mm, szanujemy remisy, nie lubimy przegrywać, więc to wszystko cieszy, ale mam wrażenie, że jeżeli będzie w nas większy, jeszcze więcej pewności i wiary w swoje umiejętności, w umiejętności zespołu, to po prostu bardziej nastawimy się na zwycięstwa, zbudujemy większą mentalność zwycięzców, to tych punktów będziemy gromadzić więcej, aczkolwiek oczywiście to nie jest takie łatwe, to nie, to nie dzieje się w miesiąc, w pół roku, na to wymaga czasu i też stabilności grupy, bo możemy mówić, że w nowym sezonie, czy w nowej rundzie nawet być może będzie sześć zmian kadrowych, dojdzie sześciu zawodników, to stanowi jedną trzecią całej grupy. Ci zawodnicy wniosą swój sposób grania, będą musieli się dostosować do naszego, więc znowu jakby mentalność grupy całej jako całości, mentalność szatni, nieco sposób funkcjonowania przez nowe, nowe osobowości w, na boisku się zmieni i będziemy musieli to wszystko wyważyć i wszystko wprowadzić na jedną drogę. Natomiast oczywiście wierzę, że okres przygotowawczy spowoduje, że ta droga będzie mm, silniejsza i, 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 i da większy, więcej pociechy kibicom.
Trenerze, na koniec chciałem zapytać o jeszcze o jeden zaplanowany przez trenera dzień sparingowy. Nie podam teraz daty z głowy, ale gdzieś powiedzmy w połowie okresu przygotowawczego zmierzymy się jednego dnia z dwoma zespołami. To są zespoły ze środka tabeli czwartej Ligi Kujawsko-Pomorskiej, sąsiadują ze sobą. Dwa razy po trzydzieści minut, ciekawe rozwiązanie. Widzę, że, coraz, że dosyć często trenerzy sięgają po tego typu rozwiązanie. W jakim celu organizuje się tak dzień sparingowy, żeby zagrać dwa mecze po na przykład po trzydzieści minut, jeden po drugim?
Przede wszystkim każdy rywal ma swoją specyfikę gry. Ja wiem, że zespoły Lecha i Tuchowii są po prostu innymi, innymi zespołami, więc jeden pewnie zagra na nas wyżej, drugi zagra niżej. Czyli w jednym dniu będziemy mogli zmierzyć się z dwoma zespołami o innej specyfice, który, którzy postawią nam inne problematyczne boiskowe sytuacje, problemy, sytuacje i z tych meczy będziemy mogli wyciągnąć jeszcze więcej wniosków niż z pojedynczego meczu. To jest pierwszy, uważam, plus. Drugim plusem jest to, że Jadąc na mecz na przykład w osiemnastu czy dwudziestu, zawodnicy będą mogli rozegrać pełen, pełny mecz, mecz w pełnym wymiarze czasu. Oczywiście tutaj mówimy o sześćdziesięciu minutach, natomiast w okresie zimowym podchodzę do tematu, że chciałbym, żeby zawodnicy wszyscy pograli w równym wymiarze czasu. Często są to zmiany w trzydziestej, sześćdziesiątej minucie, nieco przeplatane, a tutaj będziemy mieli takie po prostu mm, jedni zagrają jeden mecz, drudzy zagrają drugi mecz, będą w pewien sposób, będziemy mogli ich za to tak bezpośrednio ocenić, podsumować, jakby przeanalizować. To, to też da klarowniejsze indywidualne wnioski do rozmów z zawodnikami, a być może też pozwoli nam na to, że będziemy mogli jeszcze, bo to jest pod koniec stycznia bodajże, będziemy jeszcze mogli nieco porotować na pozycjach po to, by szukać optymalnych rozwiązań. W jednym meczu zawodnik będzie mógł zagrać na przykład połówkę na pozycji środkowego pomocnika, by w drugim bezpośrednim meczu zaraz zagrać na pozycji nie wiem, wahadłowego czy półprawego obrońcy. Da to nam pewien taki punkt widzenia i nowe spostrzeżenia, które, które gdzieś w okresie przygotowawczym są niezbędne do tego, by po prostu kształtować drużynę.
Ciekawe rozwiązanie, rozumiem. Trenerze, ja dziękuję za rozmowę, korzystając z okazji, bo prawdopodobnie już nie będziemy mieli możliwości czy okazji porozmawiać i przekazać tego kibicom. Ja życzę wesołych świąt, mimo że mamy dopiero pierwszego grudnia. I też życzę trenerowi zwycięstwa w plebiscycie na trenera roku. Drużynie życzę, żeby zwyciężyła w kolejnej kategorii. Mamy sporo tych nominacji, mam nadzieję, że uda nam się coś wygrać.
Dziękuję bardzo wszystkim kibicom i, i sympatykom G K S Wikielec. Również życzę spokojnego, spokojnych świąt i takiej mm, jak najlepszej końcówki naszego mijającego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zapraszam też do wspierania i kibicowania e, drużynie w, w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Przed naszym, przed nami dużo wyzwań. Chcę podjąć skuteczną walkę w, o utrzymanie w trzeciej lidze, złapać stabilność. E, chcemy namieszać, powalczyć w wojewódzkim Pucharze Polskim, więc, więc tych wyzwań jest sporo. Zapowiada się atrakcyjny rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Oraz to, co wspomniałeś, zachęcam do kibicowania czy oddawania głosów na, na, na nominację G K S Wikielec w plebiscycie Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej. To fajna zabawa i też docenienie za wkład pracy w minionym już roku. Pozdrawiam.
Dziękuję trenerze za rozmowę i wszystkiego dobrego.
Dziękuję.